Dzisiaj mamy dzień drugi pobytu w Szczyrku w Beskidach Śląskich. Tym razem ruszamy na Malinowską Skałę, a potem zobaczymy albo Małe Skrzyczne, albo Skrzyczne i zjedziemy kolejką. Zobaczymy, jak nam wyjdzie czasowo, kondycyjnie i jaka będzie pogoda u góry. Także ruszamy. Trasa jest dosyć łagodna, cały czas idziemy sobie leciutko pod górę, ale mamy taki tutaj mokry teren, więc jest troszkę taplaniny. Jakaś odmiana w tych wczorajszych suchych klimatach. Klimat tutaj jest rewelacyjny. Jest zaciemniony las, cały czas pod górę, pełno liści. Jeszcze słonko zaszło za chmury. Robi to niesamowite wrażenie. Takiej dzikości, pustki. Ostatni zakręt za nami, widać już przed nami Malinowską Górę. Mamy takie przyjemne ostatnie podejście. Jesteśmy u jednego z celów naszej dzisiejszej podróży.
Idziemy z Malinowej Skały na Skrzyczne. Cały szlak jest taki odsłonięty właśnie. Idziemy sobie szczytami. Więc bardzo dobrze się złożyło, że dzisiaj jest takie 22 stopnie maksymalnie. Wieje, jest trochę chmurek, więc damy radę spokojnie przejść. W upały byśmy tutaj prawdopodobnie dzwonili po helikopter. Wyłaniają nam się dwa kolejne nasze cele podróży dzisiejszej. Już prawie jesteśmy na wyciągnięcie ręki. A propos tego cienia na trasie, dla chcącego nic trudnego. A tu mój pies, próbujący wyprzedzić grupę, bo przecież ludzie tylko tarasują. Jak można tak wolno chodzić po górach? Pierwszy wiadomo kto. Chociaż bywały chwile zwątpienia, nie mogę powiedzieć pod koniec. Ona jeszcze nie wie, co nas czeka. Jak się trzymasz? Gra gitara?
Moje dzielne małe oczywiście przetrwało. Kolejne przeżycie, doświadczenie do swojej kolekcji. Płynięcie statkiem, promem, pontonem, jachtem. Teraz jeszcze zjazd gondolą. Zjechaliśmy do połowy Jaworzyna. Teraz już idziemy na pieszo do samego Szczyrku. Zostały nam 2 km. I tutaj można by powiedzieć, że nasza trasa się kończy. Jednak musimy się jeszcze dostać do naszego auta, które stoi 5 km gdzieś tam w szarym lesie. Tego jeszcze nie wiem, jak zrobię. Ale przyjdzie na to czas.